Burzliwa historia pozostawiła na Kresach i Wschodzie osamotnionych Polaków.
Mam na imię Kasia, pochodzę z Litwy, z miejscowości Soleczniki. Tam się urodziłam, tam wychowałam. Chodziłam do polskiej szkoły, w rodzinie też rozmawiamy po polsku. Do Warszawy przyjechałam na studia cztery lata temu. Polska szkoła na Litwie potrzebuje również pomocy, pomocy w takiej jak podnoszenie kwalifikacji nauczycieli bądź pomocy dydaktycznej. Ważną pomocą kierowaną ze Stowarzyszenia Wspólnota Polska dla starszej młodzieży z krajów na wschód położonych od Polski jest właśnie pomoc stypendialna dla maturzystów, którzy mogą przyjechać do Polski.
Możemy razem pomóc Polakom na Wschodzie. Nie możemy o nich zapomnieć. Wpłać jeden procent swojego podatku na pomoc Polakom na Kresach i Wschodzie. Nasi rodacy czekają na naszą pomoc.